Teodor Jeske-Choiński Po czerwonym zwycięstwie. Tekst do nagrania tego otrzymałem od wydawnictwa Magna Polonia. Wydawnictwo trochę uwspółcześniło język, dodało przypisy, aby nam się lepiej słuchało i czytało. Chętni do zakupu tej książki znajdą link pod filmem. Książka ta przypomina mi trochę zapiski oficera Armii Czerwonej. Rozdział czwarty. W Filharmonii, w sali koncertowej na estradzie przy długim stole pokrytym szkarłatnym suknem, na fotelach wybitych szkarłatną skórą, zajął miejsce tymczasowy zarząd społeczeństwa socjalistycznego. Dziesięciu kierowników poszczególnych wydziałów i tyleż sekretarzy. W krześle prezydialnym spoczywał Utopijski. W lożach i na galeriach pierwszego piętra tłoczyli się towarzysze i towarzyszki. Sam kwiat drużyny socjalistycznej. Najżarliwszy zwolennicy nowego porządku, jego agitatorzy, mówcy wiecowi i żołnierze. Przeważnie ludzie młodzi. Dwóch bojowców otworzyło szeroko główne drzwi sali. Drzwiami tymi weszła w porządku, parami deputacja wybrana przez niezadowolonych. Starsi robotnicy, robotnice, starsi rzemieślnicy, kucharki, szwaczki, nauczycielki, kilku inteligentów i rozsiadła się w fotelach parterowych naprzeciw estrady. Utopijski zadzwonił, szmer rozpłynął się w ciszy. Nie rządem jesteśmy w dawnym rozumieniu, jeno sługami, wykonawcami woli społeczeństwa, stróżami jego dobra, mówił gospodarz. Obowiązkiem naszym wysłuchać wszelkich żądań i starać się uczynić zadość tym żądaniom, o ile na to pozwolą zasady socjalizmu i środki społeczeństwa. Dowiedziawszy się, iż nie wszyscy towarzysze i nie wszystkie towarzyszki są zadowoleni z naszych pierwszych rozporządzeń, zaprosiliśmy was, szlachetni socjaliści, abyście zechcieli nam przedstawić powody swojego niezadowolenia. Tworzymy od wczoraj jedną wielką rodzinę. W rodzinie zaś powinny dobra wiara i dobra wola rozstrzygać w zgodzie i miłości wszelkie spory. Słuchamy. Rzekłwszy to usiadł. W pierwszym rzędzie krzeseł podniósł się Jakub Śliwicki, czterdziestoletni majster w fabryce wyrobów żelaznych, mąż słusznego wzrostu, barczysty, z piersią atlety.
Energia wyzierała z jego zwartych rysów. Inteligencja błyszczała w jego niebieskich oczach. Skłonił się zarządowi i zaczął. Dziękujemy panu gospodarzowi za uczciwe słowa. Dobrze powiedział, że my, lud roboczy, jesteśmy jedną wielką rodziną. Jak dzieci jednego ojca i jednej matki powinniśmy rozstrzygać wszelkie spory w zgodzie i miłości. Ojcem jest nam ubóstwo, a matka pracą. Pyta się nas pan gospodarz, dlaczego pierwsze rozporządzenia zarządu nie wszystkich zadowoliły. Jakie żale i skargi składamy u stóp Centralnego Komitetu? Odpowiem krótko. Niesiemy żale i skargi ciężkiej pracy, żądności i uczciwości. Chciwości! Krzyknął ktoś na galeriach. Śliwecki spojrzał na górę, zmarszczył brwi i mówił dalej głosem podniesionym, który dudnił po sali jak odgłos dalekiego grzmotu. Ciężkiej pracy, żądności i uczciwości, powtórzył, podkreślając głosem każdy wyraz. Bo nie próżniactwem, lekkomyślnością i rozpustą zbiera ubogi grosz do grosza. W gorącym pocie musi odmawiać sobie wszelkich przyjemności, najdrobniejszych nawet zbytków, zrozumieć, odgadnąć i wypełniać obowiązki męża i ojca, jeśli chce urwać od swojej krwawicy nędzny grosz na czarną godzinę lub na stare, bezsilne lata. Jako majster, który widział w przeciągu lat piętnastu tysiące robotników, wiem, że tylko najpracowitsi i najlepsi i najuczciwsi umieli zapanować nad chęcią użycia lekkomyślnego zarobionych pieniędzy. Burżuj! Filister! Wołano na galeriach. Do was nie mówię, mówił Śliwecki, wyciągnąwszy rękę ku galeriom, bo znam was dobrze. Kiedy nas, burżuje, zmuszali do pracy nad siły ludzkie, umieliście zmylić czujność zwierzchności. Leniwi, krnąbrni, pracując jedną ręką, jednym okiem, drugim oglądając się na zegar. Rychło wybije godzina fajrantu. A kiedy rewolucja pozwoliła wam pohulać bezkarnie, wiedliście próżniacze życie na wiecach, na zebraniach, trwoniąc czas na gadanie, albo zaciągaliście się do bojówki, gdzie można się było na boku dobrze obłowić i zemścić na surowych zwierzchnikach. Wiadomo wszystkim, że bojowcy nie tylko w celach partyjnych grabili i zabijali. Zamknąć mu gębę! Niech ten pies milczy, burżuj, zdrajca!
Ryczała góra. Galerie drżały pod tupotem kilkuset nóg. Kurz wzbił się pod sufit. Dzwonek gospodarza jęczał w piekielnej wrzawie. Kiedy wrzawa opadła, rozpływając się w gniewnym pomruku, zwrócił się Śliwecki do zarządu. Do was mówię, panowie z zarządu. Oszczędności ubogich są groszem świętym, bo powstały z potu, z łez, z krwi roboczego ludu. Uszanujcie tę świętość, panowie z zarządu. Bądźcie ludźmi. Czyńcie, myślcie po ludzku, abyście nie rzucili zarzewia niezgody w serca strapione, nie rozdzielili społeczeństwa socjalistycznego. Małoż wam skarbów pozostałych po burżujach? Musząż jeszcze pracowici, żądni i uczciwi robotnicy dorzucić swój gorzki grosik, aby pomóc wyżywić i przyodziać gromadę próżniaków i lekkomyślniaków? Kilkaset twardych i spracowanych rąk wyciągnęło się ku estradzie i zmieszane głosy męskie i niewieście prosiły. Uszanujcie święte oszczędności ubogich! Utopijski słuchał z głową pochyloną. Jak cichy płacz bezsilnego dziecka potrącały słowa Śliweckiego o jego serce szlachetne, wydobywając z niego miękkie tony współczucia. Marzyciel litował się nad przywiązaniem ubogich do oszczędności pracowitego życia. Doktryner jednak nakazywał sercu milczenie. On, główny przedstawiciel wcielonych teorii socjalistycznych, nie mógł odstępować od zasady. Nie mógł wyłączać pewnej liczby towarzyszów z ogólnego prawa. Zrozumiał w tej chwili, iż władcy muszą być czasem bez litości. Żal mi tych biedaków, rzekł półgłosem do Drwickiego, który siedział obok niego. I mnie, wtórował mu Drwicki, ale nie możemy ustanawiać praw wyjątkowych. Z góry zbiegł tymczasem kulawy rudy szewc Kopycki, bardzo czynny podczas rewolucji orator wiecowy, znany próżniak, żyjący wiecznie cudzym kosztem. Stanowszy przed estradą zawołał. Proszę o głos! A kiedy mu udzielono głosu, mówił. Towarzysz Śliwecki nazwał oszczędności robotnika groszem świętym, a ja nazwę je kradzieżą, jak każdą inną własność. Brawo! Zawtórowała mu góra. Podły kłamca! Nie kradlim, oszczędzalim z naszej własnej krwawicy, protestowano na dole w ławach deputacji.
Nazywam je kradzieżą jak każdą inną własność, bo kto zbiera, ten zamyka pieniądz, który powinien być w obiegu, aby z niego wszyscy mogli korzystać i liczyć na procenty. Wiadomo zaś, że procent od kapitału jest złodziejstwem wymyślonym z krzywdą pracy przez burżujów. On pracuje? Wałkoń, wylizywacz cudzych misek! Zawołała na dole jakaś przekupka, sąsiadka Kopyckiego. I nazywam jeszcze oszczędności zdradą przeciw porządkowi socjalistycznemu, bo kto oszczędza, ten czyni to z zamiarem nagromadzenia kapitału. Ten marzy, aby kiedyś zostać burżujem. Niech żyje Kopycki! Radowano się na górze. Prawdziwy, szczery, niefarbowany socjalista nie oszczędza nigdy. Gardzi oszczędnością. Wydaje wszystko rzetelnie, co mu jego praca daje. I cudza! Zauważono na dole. W imieniu prawdziwych, szczerych socjalistów proszę nasz szanowny zarząd, aby nie zwracał uwagi na głupią gadaninę tych zakapturzonych burżujów, podszywających się pod nasz czerwony sztandar. Damy sobie z nimi radę, gdyby za głośno szczekali. Na górze dziękowała burza oklasków szczeremu, prawdziwemu socjaliście za jego replikę szczerze socjalistyczną. Na dole odpowiedziały mu głośne protesty. Na estradzie zapisywał Zecer Litera jeden z sekretarzy zarządu nazwiska najgłośniejszych oponentów spośród deputacji. Nazwisko Śliweckiego podkreślił trzy razy czerwonym atramentem. Przy nazwisku Przekupki, sąsiadki Kopyckiego, postawił krzyżyk. I Dyndalinie dostał się krzyżyk. I ona bowiem, zaszczycona zaufaniem kucharek i sklepikarek Tamki, należała do deputacji i krzyczała razem z innymi deputatkami. Wałkonie! Nygusy! Ku przerażeniu Dyndały, który jako szczery socjalista należał do honorowej straży zarządu. Jako człowiek współczuję waszej trosce, szanowni towarzysze i towarzyszki, ale jako najwyższy stróż naszych świętych zasad nie mam prawa poprzeć waszej prośby. Nie mam prawa, bo oszczędności, jakiekolwiek by były, choćby najdrobniejsze, są kapitałem. Wszystek zaś kapitał w ręku poszczególnych członków społeczeństwa grzeszy przeciw zasadzie powszechnej równości, która jest głównym podłożem nowego porządku. Jego treścią, jego duszą, jakby się byli wyrazili burżuje. Brawo na górze, na dole ponure milczenie.
Gdybyśmy wam pozwolili korzystać z oszczędności nagromadzonych pod rządami burżujów, musielibyśmy także zwrócić i burżujom część ich skonfiskowanych majątków, bo nie wszystkie ich majątki powstały z kradzieży, lecz wyrosły z oszczędności i żądności kilku pokoleń. Socjalistom, wyznawcom bezwzględnej sprawiedliwości nie wolno mierzyć łokciem podwójnym innych socjalistów, a innym burżujów. Na górze doskonale, niech żyje gospodarz. Na dole szmer niezadowolenia. Zwrot oszczędności ich właścicielom stał się zresztą niemożliwy z chwilą zniesienia listów zastawnych, akcji, hipoteką długów prywatnych, wszelkich w ogóle papierów wartościowych na okaziciela. Ciągnął dalej Utopijski. Skąd wzięlibyśmy owe miliony zaoszczędzone przez pracowite mrówki dawnego porządku, umieszczone głównie na hipotekach i w listach zastawnych, zniszczywszy te hipoteki i fety zastawne? Gdybyśmy uwzględnili waszą prośbę, szanowni towarzysze i towarzyszki, rozpoczęlibyśmy nowy porządek od razu od bankructwa. Wywody pana gospodarza kłócą się z jedną z głównych zasad socjalizmu, które obiecuje robotnikowi całkowity zysk z jego pracy. Odezwał się Śliwecki. Oszczędności są naszym prawowitym zyskiem, zyskiem naszej pracowitości i żądności. Święta prawda! Wtórowano mu na dole. Litera dodał pod nazwiskiem Śliweckiego czwartą czerwoną kreskę. A Dyndalinę, która wymachiwała rękami, wrzeszcząc na całe gardło, racja, święta racja, upstrzył drugim krzyżykiem. Teraz odezwał się Drwicki. Moi kochani, mówił, włożywszy ręce do kieszeni spodni. O co wam właściwie chodzi? Czego lamentujecie? Na co nam, socjalistom, oszczędności? W porządku burżuazyjnym, gdzie człowiek był człowiekowi wilkiem, gdzie każdy musiał myśleć o sobie, bo nikt o nim nie pomyślał, miały one jakiś sens. Ale dziś społeczeństwo da każdemu z nas wszystko, co mu potrzebne. I wikt, i opierunek, i przyodziewek, i zabawy, i papierosa w zęby, i kieliszek gorzałki, i czego tylko brzuch, cielsko i dobry humor zapragną.
Niech żyje socjalizm! Radowała się góra. Więc na co oszczędzać? Fatygować się myślą o jutrze, być kutwą i sknerą. Zamiast zawracać nam głowę swoimi oszczędnościami bez żadnej obecnie wartości, powinniście podziękować socjalizmowi, że zdejmuje z was ciągły strach o grosz uciułany. Czeka nas olbrzymie zadanie uszczęśliwienia całego społeczeństwa, a wy myślicie w takiej chwili tylko o sobie, o swoich grosikach. Wstydźcie się, towarzysze. Wstydźcie się, kutwy, sknery, robi grosze burżuje! Wołano na górze. Mówił pan gospodarz, iż jesteśmy jedną wielką rodziną, w której miłość rodzinna powinna rozstrzygać wszelkie spory, odezwał się Śliwecki. A kierownik Drwicki przemawia do nas, jak stary majster do krnąbrnych terminatorów. Mamy się wstydzić? Za co? Czy za to, że byliśmy pracowici i oszczędni? Niech się wstydzą próżniacy i marnotrawcy. Pogroził górze pięścią. A wy tam, szczekacze, nie groźcie, bo takich jak my jest w Polsce więcej od was. I gdybyśmy się do was zabrali, to by wam się odechciało urągać porządnym ludziom. Wy zaś, panowie zarząd, nie zapominajcie, że w społeczeństwie socjalistycznym jest lud suwerenem, a wy tylko suwerena powolnymi sługami. Nie narzucać ludowi swojej woli i swoich rozkazów jest waszym prawem. Jeno waszym psim obowiązkiem jest słuchać go i czynić to, co się jemu podoba. Poczekamy cierpliwie do pierwszego Sejmu, a potem... Śliwecki nie dokończył swojej myśli głośno. Dopowiedziała ją jego podniesiona pięść i błyskawicami tryskające oko. Chodźmy, rzekł. Rozprawiając głośno, gestykulując żywo, opuściła deputacja salę. Na dworze czekał na nią tłum niezadowolonych. Kiedy się tłum dowiedział o odmowie zarządu, chciał wtargnąć do filharmonii. Ale bojowcy strzegli wszystkich drzwi. Wszczęła się walka na pięści, w której kobiety brały udział najczynniejszy. Dyndalina tak się zapamiętała w ferworze wojowniczym, iż własnemu mężowi podbiła oczy i podrapała gębę. Nieliczni bojowcy byliby ulegli rozkołysanej fali tłumu, gdyby nieszczęśliwy pomysł Drwickiego. Kazał on zwrócić straży ogniowej sikawki na lód i sprawić mu dobry dyngus. Woda ostudziła namiętności, rozproszyła niezadowolonych.
Tłum rozpraszał się po mieście, niosąc z sobą warczący gniew. Pierwszy ferment buntu. A zarząd siedział tymczasem na estradzie sali pogrążony w osowiałym milczeniu. Rozczarowanie po rozczarowaniu spadało w szybkim tempie na te młode, optymistycznymi doktrynami wytapetowane głowy. Gniew zbierali i nienawiść naczelnicy nowego państwa zamiast uznania i wdzięczności. Pierwszy zabrał głos Drwicki. Przede wszystkim musimy się zgodzić na przywrócenie stałej policji albo milicji, jeżeli wam się ta nazwa lepiej podoba. Bez tej straży porządku nie może być, jak widzimy, mowy o jakiejś porządnej, organizacyjnej robocie. Pierwszy lepszy głupiec lub warchoł, stanowszy na czele jakiejś niesfornej gromady krzykaczów, będzie nam rwał przędzę naszego systemu. A nasza policja musi być z powodu braku wojska, które by jej mogło pomóc, liczniejsza, silniejsza od policji burżujów. Trzeba całą byłą bojówkę, wszystkich szczerych, pewnych socjalistów powołać do służby policyjnej. Żeby zaś ta nowa policja nie kłuła zanadto ludu w oczy, trzeba ją sympatycznie ubrać. W zwykłe czapki robotnicze ozdobione czerwonymi piórami. W zwykłe kapoty bez błyszczących guzików. Zamiast szabel można ją uzbroić w dobre laski z toporami. Browningi może mieć przy sobie, ale tak dobrze schowane, żeby ich lud nie widział. Tym razem nie protestował nikt z panów komitetowych. Dwa dni rządów wystarczyły do obalenia ładnej wiary w uszlachetnienie człowieka przez tchnienie ducha socjalizmu. Widzę teraz, rzekł Utopijski, że będziemy musieli wychować społeczeństwo, podnosić je stopniowo do świetlanych wyżyn prawd socjalistycznych. Dzieła tego dokona nasza szkoła. Oby nam tylko stało czasu na przeprowadzenie tego dzieła, mówił Drwicki. Tymczasem trzeba wtłoczyć jak najprędzej rozkołysany, rozwydrzony przez rewolucję lud w jarzma regularnej pracy, aby odwrócić uwagę próżniaków od rzeczy, które przewyższają ich inteligencję. Trzeba zredagować natychmiast odezwę wzywającą wszystkich członków społeczeństwa od dwudziestego pierwszego roku życia do sześćdziesiątego piątego do nadesłania deklaracji, w jakim fachu chcą pracować. Niech sobie każdy wybierze zajęcie, jakie odpowiada najlepiej jego upodobaniom. Ale niech wszyscy zaczną jak najprędzej pracować.
I najgłośniejszych krzykaczów, takich jak Śliweckich i do niego podobnych, trzeba rozrzucić po kraju, aby nie bruździli w stolicy. Jeden taki warchoł może pociągnąć za sobą tysiące. Była już północ, kiedy Utopijski, podpisawszy wszystkie papiery, udał się do domu do swojej żony socjalistycznej, zaślubionej w obliczu słońca. Idąc, chwiał się jak pijany. Z wyjątkiem kilku godzin, które poświęcił podczas dnia wypoczynkowi, pracował wyczerpująco, bo drgającymi ciągle nerwami. Jadł niewiele od wczoraj. Trzeźwił się papierosami i winem. Czuł się tak znużony, iż byłby się był położył z przyjemnością gdzie bądź, na ulicy, na skwerze, na ławie. Spać, spać, spać. To jedno pragnienie tłumiło w nim wszystkie inne. Ale miał młodą, ładną kochankę. A ta kochanka przysłała w przeciągu dnia do ratusza dwadzieścia razy listy z zapytaniem, co się z nim dzieje. Trzeba uspokoić panią Wandę. Było to jego obowiązkiem. Otworzył drzwi do przedpokoju. Wszedł do mieszkania. W pokojach było ciemno. Wanda śpi zapewne. Pomyślał i szedł cicho na palcach nóg, aby nie obudzić żony. Łóżko Wandy było puste, jeszcze nie rozebrane. Czyżby wyszła? Dokąd o tej porze? Z kuchni przez uchylone drzwi padała na posadzkę pokoju stołowego smuga światła. Czyżby Wanda była w kuchni? Była w kuchni. Stała przy kominie z podkasanymi rękami fularowego szlafroczka i rozniecała sobie ogień. Niezręcznie szła jej robota, której nigdy w życiu nie wykonywała. Ogień gasł ciągle. Łzy spływały po obu stronach jej zaczerwienionej twarzy, łzy dziecka dostatku, które dotykało się po raz pierwszy w życiu grubego trudu pospolitego życia. Pomóż sobie naftą, odezwał się Utopijski. Oto ty, rzekła pani Wanda, spojrzawszy na niego złym okiem zagniewanej samicy. Nareszcie! Śliczny mąż, który każe czekać na siebie żonie dwadzieścia cztery godziny, nie zapytawszy nawet, co się z nią dzieje. Śliczny kochanek, który może wytrzymać bez kochanki całą noc i cały dzień. Nigdy by się mój pierwszy mąż, wzgardzony przez was burżuj, nie dopuścił tak ciężkiego grzechu przeciw obowiązkom małżeńskim.
Ty wiesz, Wandeczko, że tylko obowiązki wielkiej doniosłości, ach, te twoje obowiązki wielkiej doniosłości obchodzą mnie tyle, co zwiędłe kwiaty. Przerwała pani Wanda Utopijskiemu, zmarszczywszy ładną, łukowato zarysowaną brew. Ciebie chcę, twojej miłości pragnę, twoich uścisków, pocałunków pożądam. Ukochana, najdroższa, tłumaczył się Utopijski. Gdy ktoś stoi na czele rządu, musi myśleć i pracować dla milionów, o sobie często zapominając. Ładny naczelnik rządu, prezydent Rzeczypospolitej, którego żona musi sama rozniecać ogień na kuchni i gotować herbatę, bo nie ma nikogo, kto by jej pomógł. Bolesława oświadczyła mi. Niech sobie towarzyszka, słyszysz, towarzyszka zuchwała, sama rozpali ogień, bo teraz nie ma już panów i sług, jeno sami równi. Tomasz powiada, nie myślę temu komuś, słyszysz, komuś, bezczelny fagas, czyścić sukien, bo ja teraz sam pan. Więc rozniecam ogień, parzę sobie ręce, dmucham w ogień jak kowalicha. I to się nazywa szczęśliwością powszechną? Szczęśliwość dla hołoty, dla kanali, a dla nas, cośmy się chowały w przyzwoitych domach, co? Trud, wstyd i poniewierka? Spójrz tylko, jakie mam ręce, brudne, poranione, obrzydliwe. Nie będziesz długo rozniecała ognia i gotowała herbaty. Już pojutrze otwieramy pierwszą kuchnię społeczną. Pocieszał płaczącą Wandę Utopijski. A teraz pocałuj mnie i dobranoc, bo ledwie żyję. Umieram ze zmęczenia. Pani Wanda milczała. Wandeczko kochana, najsłodsze serce moje, o co się na mnie gniewasz? On się pyta, o co się na niego gniewam? Wybuchnęła pani Wanda. Nazywa mnie ukochaną, najsłodszą, a ucieka od słodyczy mojej miłości. O mężczyźni, czyście wy warci naszej miłości? Utopijski był tak wyczerpany, iż gdyby sama Wenus owiana srebrzystym pyłem piany morskiej się do niego zbliżyła, by się od niej odwrócił. Dobranoc, rzekł głosem gasnącym, całując rękę pani Wandy. Rzucił się w ubraniu na łóżko i zasnął natychmiast snem bez snów. A pani Wanda płakała.